Dzień dobry, tu Itzi, witam Was serdecznie w kolejnym czytaniu. Dziś czytanie dla znaków i skorpiony. Wiadomości, przekaz dla skorpionów, skorpiony mm, słoneczne, księżycowe czy ascendent. E, wszystkich, wszystkie skorpiony zapraszam do słuchania. Jeśli nie jesteś pewny, jaki jest Twój znak księżycowy ascendent, to sprawdź w komen-, w, przepraszam, w opisie do filmu będzie link do kalkulatora, jak to obliczyć. Um, moje drogie skorpiony, energię na teraz tej sytuacji, w której jesteście. Um, Zobaczmy, co nam pokazują karty wyroczni. Mamy ryby, mamy pełną intymność, głębię intymności bym powiedziała wręcz, bo patrzę na te ryby też i mamy y, ślimaka. No zobaczcie, to takie powolne wchodzenie w intymność, intymność, e, bliskość, to jest kwestia czasu, bo od razu mi się pojawia taka, e, takie spostrzeżenie. E, to mm, te ryby też, one są tu trzy i przypominają też trochę e, trzy kielichy, czy w ogóle trójkę jako mm, energię bycia razem, współpracy, e, świętowania, celebrowania emocji wspólnie. Wejście w intymność zajmuje czas. To czuję, że jest bardzo ważnym tutaj przekazem. Krok po kroczku w odpowiednim kierunku. Tak? O tym musicie pamiętać na ten moment. Możecie być trochę w takiej energii właśnie powolnej, stagnacji. No i jesteście wolnym znakiem, tak? Wy jesteście znakiem przemian, odrodzenia, więc dla Was ważny jest ten proces, tak? Więc jeśli Wy może czujecie, że jest coś, powoli się dzieje, to skupcie się właśnie na tym, że to jest proces. I proces, i powiem tak, ważne jest w głąb, bardziej iść w głąb niż do przodu, tak? Czyli nie dystans, dalekość, a jak daleko, jak szybko, ale jak głęboko, tak? Tak bym powiedziała, że to może być dla Was ważna informacja. Dotyczy to może różnych tematów, tak? Ale czuję, że to, musi, to, to jest to, co miałam powiedzieć tutaj dla Was. Zobaczmy, co jeszcze nam powie tarot w tym, w tym rozkładzie. Za dużo kart wypadło, jeszcze tasujemy. Mamy dziewiątkę, e, de, przepraszam, dziewiątkę była wyczerpanie. E, to jest, e, myślę, że potwierdzenie, dlaczego miałam Wam to powiedzieć, że byście się nie martwili tym czasem, żebyście się nie obawiali tego, że długo coś trwa, bo Wy możecie być zmęczeni już działaniami, tak, staraniem się i, i możecie być zniechęceni, możecie mieć wrażenie, że nie widać końca, że mm, jeszcze bardzo dużo brakuje, a Wy wcale nie, nie zbliżyliście się do tej osoby, tak? O której myślicie, albo no jeśli, ja czuję tu, że tu bardzo kwestia emocji, bo patrzę na te ryby, te kolory, które tu są, tej emocjonalność, tak? Może to być oczywiście zbliżenie się do osoby w, e, Wam bliskiej platonicznie, nie romantycznie, tak? Ale czuję, że ten temat emocji jest tutaj u Was przed, e, dominujący. No ale przede wszystkim, tak jak powiedziałam, e, jest, e, jest ta emocjonalność i, e, i znużenie, zmęczenie, taki, taka, takie poczucie, że może to nie ma sensu, bo już tyle zrobiłam, tyle zrobiłem, a tu się nic nie zmienia. Nie jesteśmy wcale bliżej. Powiem Wam tak, dziewiątka buław nam mówi o tym, że niewiele brakuje, że my możemy być dokładnie, jesteśmy w tym momencie, kiedy jesteśmy już bardzo zmęczeni, odpuszczamy i wtedy zaczyna się dziać i wtedy widzimy jednak, gdzie jest meta, wtedy widzimy sens. I tak, i powtarzam to, co powiedziałam wcześniej, nie liczy się jak daleko, jak szybko, ale jak głęboko. I zobaczcie, następuje potem um, król e, denarów, obfitość, energia e, stabilności, e, jaka kolorowa, jaka przeciwna dla tej dziewiątki e, buław. Myślę, że to ma być dla Was taka, taka wiadomość o tym, że nie wcale szybkość się nie liczy, wcale się nie liczą rezultaty takie namacalne, żeby budować swoją stabilność i wspólną stabilność. Liczy się um, stałość, tak? Stałość. Liczy się głębia. Jeśli Wy czasem czujecie może tak, możecie mieć takie poczucie, że mm, wszystko wokół Was jest powierzchowne, więc może bez sensu jest być tą osobą, która wchodzi głębiej pod powierzchnię, bo nikt tego nie docenia. Moi drodzy, ta Wasza wybrana osoba, ta Wasza osoba, która jest Wam przeznaczona, ona to doceni, więc bądźcie dalej osobą głęboką, pełną głębi, bo tutaj wy, ja to widzę Was wyraźnie, tak? Wy jesteście osobą, która potrzebuje głębi. No, tak aż wzdycham, bo, bo poczułam to Wasze zmęczenie, tak? Poczułam to Wasze rozżalenie, poczułam ten Wasz takie, takie już poczucie, że może to bez sensu, tak? Ja chcę Was tym czytaniem zachęcić do tego, żeby się nie poda- poddawać, żeby małymi kroczkami e, robić dalej swoje, e, nie tracić esencji, być e, takim, jakim Wy czujecie, że, e, że chcecie być, coś, co z Wami rezonuje. <clears throat> E, mamy kartę wieży. Dodatkowo ciekawe, zobaczcie, e, to jest może ten moment przełomu, kiedy Wy dochodzicie do tej dziewiątki buław i mówicie, ja już mam dość, tak? I w tym momencie coś się zburzy, coś się zmieni. Może być to jakaś sytuacja, która będzie dla Was trudna, zaskakująca. Może to być moment taki, no, że powiecie, wszystko się wali. E, <clears throat> trzy D, tak, czyli ta rzeczywistość namacalna nie odpowiada moim manifestacjom, przepraszam, moim wizjom, moim intencjom, czyli nie odbywa się ta manifestacja. Zobaczcie, to te dwie karty dla mnie są dosłownie przedstawieniem tego, jak, jak jest świat trzy D, a jaki jest świat Waszej manifestacji. Wy macie być tutaj, tak? Nie tutaj. Nawet jeśli w Waszym trzy D, tak, czyli w tym namacalnym świecie Wy widzicie to, widzicie ten chaos, to, chaos, to zniszczenie, a ten smutek, <coughs> tą beznadzieję, to Wy mentalnie musicie przenosić się w ten świat kolorowy, radosny, gdzie jest spokój, gdzie jest stabilizacja, gdzie jest wszystko to, czego pragniecie, jest ta tęcza, tak? Czyli wszystkie możliwości, cały wachlarz możliwości, wszystko to, czego pragniecie. Więc jeśli jest, ja czuję, że Wy właśnie jesteście teraz w tym momencie, gdzie Wy jesteście tutaj, gdzie ta wieża się sypie, to zawsze jest dobry znak, to zawsze jest dobry znak. Musi się zawalić stary świat, żeby powstał ten nowy. Tak, moi drodzy? Więc jeśli świat się sypie, to znaczy, że to wasze trzy D, to wasza rzeczywistość namacalna się sypie, się rozpada, żebyście mogli ujrzeć waszą e, wizualizację zmanifestowaną. Więc spokojnie, powolutku, ale, e, ale trwajcie w swojej wizji, tak? Trwajcie w swojej wizji. To jest też dla Was bardzo ważna wiadomość. Jeszcze jedna karta dla Was, moi drodzy. <clears throat> No i mamy siłę, <clears throat> a więc no, no to jest taka bardzo erotyczna ta siła, ale, ale zobaczcie, w sumie coś w tym jest, bo mała istotka, <laughs> tak, na tej karcie, ale ma olbrzymią moc, olbrzymią siłę. I ta siła właśnie nie tkwi, tkwa, tkwa, przepraszam, nie tkwi w, w sile mięśni, ale siła jest tutaj w sile Waszej wizji, Waszej wiary, Waszej um, stałości w tym, żeby wracać do, do tego waszej, do te, do tej Waszej wizualizacji, tego pragnienia, jak, czego pragniecie, dobrze? E, moi drodzy, tu dużo, dużo pojawia mi się właśnie takich e, odniesień do prawa przyciągania czy prawa założenia. Jeśli Was to zainteresuje, to zajrzyjcie do tego, bo um, więcej myślę, że się dowiecie tego, jak zamanifestować ten Wasz o, wymarzony, wymarzony świat. To tyle, Skorpiony. Bardzo Wam serdecznie dziękuję, że mogłam dla Was czytać. Jeśli chcecie wejrzeć w głębiej w kwestie, które Was dotyczą już tak szczegółowo, zapraszam na czytanie indywidualne. Oczywiście e, trzymam za Was mocno kciuki. E, jeśli macie ochotę, jeśli podobało Wam się czytanie, to zapraszam do lajkowania, do zostawiania komentarzy, do subskrypcji kanału. Mnie to bardzo wzmacnia i bardzo Wam za to dziękuję. E, I oczywiście zapraszam do słuchania pozostałych filmów. E, a więc ściskam mocno i do usłyszenia. Pa, pa.